Witam na kanale, gdzie gramy w Brawl Stars, bo dużo było odcinków z Brawl Stars, ale teraz zaczynamy znów. Wiecie, gram sama Rose'em, ale my sobie zmienimy skina. Może dobijemy się do 15 rangi, przepraszam, do 15 rangi. Rosa nie. Dobra, dobijemy 15 rangę Rosy, to poczekajcie, kiedy będę w bitwie. Dobra, jestem. Miałem dużego laga. Jestem jakiś kral 5. Ciągle stoi. Idę. Nieważne, że przegramy. Chcę wygrać, ale na pewno przegramy, bo on się nie rusza. A Rosa ma na blisko i idzie bot, jak widzicie. O, ruszył się w końcu. Tu. Bota się zabija, dlatego że gram na słuchawkach oczywiście, że potem on daje więcej tego. Tak. O, zginie. Jaki... Nie mogę przekląć. Wiem. Nie będę przeklinać na odcinkach. Jak wiecie, wtedy daje więcej kryształów, czy jakoś to się mówi. Tam jest El Primowa, idziemy na El Primowa. Dziękuję. Idziemy na Rosę. Jaką Rosę? Shelly. Wielkie starcie, my wygramy, musimy Bulla zabić. O no, Bull. Wiecie, jaki Bull jest. Ma więcej siły niż my. I zabity, jej, juhu, w końcu. Teraz trzeba tego, o no, jak ja go nienawidzę. Ja go nienawidzę, dlatego że... Ej, wygrana! Uuu, w końcu jedna wygrana! Ale na odcinku. Nie wiem, czy no... Nie, no już dużo było, ale sama. Sama. Wygrana. Juhu, w końcu. Wygrana. Skrzynkę otworzę, jak będę mieć więcej skrzynek i jak będę mieć następny cel. Czekaj, gra ktoś? Nie. Dobra, zaczynamy jeszcze raz. Zostawiam tego skina, żeby... Szkoda, że znów Koralem nie gram. Szkoda. Bo on był dobry. No nie. My to przegramy. Zawsze jak jest Shelly Rosa, to przegrywają. My też przegramy. Po prostu Eric and Brockman. Ale za to ma na daleko. Kurde, Shelly. Penny, Penny, gin, Rosa, gin, zginę, zginę. Iron Angst Brockman. Uciekaj. Dobrze robi. Że ucieka, to chyba umie grać.
On chyba umie grać, jak uciekam. Jak to zginę. Uff, w końcu jestem. Idziemy na nią! Chodź tu bliżej! Nie uciekaj! No kurde, ona mnie chce zabić. Szczelę, bo... Ej, ja nie biorę Broka, bo ja nie lubię Broka. Czekaj. Bo jeden, dziękuję, że mnie obok Shelly urodziłaś. Dziękuję. Ale za to ma najwięcej tych kryształów. I mogę ją po prostu zabić, ale ona uciekła. Przepraszam, ale nie mam, a jest godzina 13. Patrzcie, ile ludzi. Bounce, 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 bounce. Once in your chance, on your phone and you want and bounce. Uciekaj, uciekaj, bo tu jest bot. Uciekaj, uciekaj. Dobrze robi, bo ucieka. O nie, idzie El Primowa. <gasps> Mucha, idź. +1. No dobra, może być +1. Jest ranga 12. Dobra. Poczekajcie chwilę. A ja coś załatwię. Oj, dobra. Jestem. Gramy kolejną rundkę. Nie. Czekaj ta. Albo nie no. Przy. Ok. Dobra, gramy dalej. I mamy... O, musimy wygrać, bo ona ma... Bo mamy taką panią, nie pamiętam jak ona ma. Ona miała jak? Piper, paper, nie wiem. Idziemy na Barleya. Gin Barley. Jak ona miała? Wpiszcie w komentarzu, gdzie ta dziewczyna miała. Naprawdę nie pamiętam. Naprawdę, ja mam na blisko, to ja prędzej zginę. Aj. Gdzieś mnie naprawdę swędzi. O, Leon! Cześć, Leon! Cześć, Leon! Leon zginął. Super. Pozostał drużynie dwóch drużyn. No chodź, bo zginiesz. Przepraszam.
Dobra, idziemy. O, idzie, idzie, idzie. Chodź, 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 chodź. Nie. O, o. Potem odzwonię. No bi. Ale ona jest. Ale dobra, wygraliśmy drudzy. Dobra, to otwieramy teraz skrzynkę, bo muszę kończyć na ten odcinek. Patrzcie, mam dwa bilety, patrzcie, no ja mam ty. Dobra, jak wam się spodobało, dajcie subskrypcję, komentarze i like. A, i przypominam, jak ta dziewczyna miała... Wiecie jak. Tak, już wam przypominam. Albo nie, zobaczę. Pam, pam. Dobra. Pa!